Zanim zacznę głosić, chciałbym króciutko się pomodlić i zachęcam, żeby w takiej krótkiej, prostej modlitwie zaprosić Pana Boga, żeby On dzisiaj przemówił do nas, żeby w trakcie tego kazania coś dotknęło naszego serca, żebyśmy wyszli stąd nie tylko z świadomością, że było jakieś kazanie, że coś było mówione, ale żeby On dokonał jakiejś zmiany w naszym sercu, żeby to miało prawdziwą wartość dla naszego życia. Panie Boże, ja dziękuję Ci, że Ty jesteś obecny tutaj, bo obiecałeś, że gdzie jest dwóch albo trzech zgromadzonych w Twoim imieniu, Ty tam jesteś. I ja modlę się, abyś dotykał się naszego serca, żebyś mówił do nas, żebyśmy wyszli z jakąś wartością, żebyśmy wyszli z czymś, co zmienisz w naszym sercu gdzieś głęboko. I ja zapraszam Ciebie, Duchu Święty, żebyś Ty mówił dzisiaj do nas, żebyś mówił przeze mnie też, ale żebyś mówił z serca do serca, do każdego, kto tutaj uczestniczy w tym nabożeństwie, czy to tutaj na miejscu, czy online nas ogląda. Modlę się, aby Twój Duch Święty się dotykał nas. Amen. Dobrze, ja jestem w trakcie takiego cyklu kazań na temat pięciorakiej służby i chciałbym przypomnieć, to będzie kolejne kazanie w tym temacie, i chciałbym przypomnieć ten fragment, który mówi na ten temat. I ten fragment jest zapisany w liście do Efezjan, 4 rozdział od 11 do 16 wiersza. Apostoł Paweł pisze tutaj: i on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej. Abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu. Lecz abyśmy, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową w Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemnie się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka, rośnie i buduje siebie samo w miłości. A więc czytamy, że Bóg coś uczynił, że On ustanowił 5 służb. Są one tutaj wymienione, to jest apostoł, prorok, nauczyciel, pasterz i ewangelista. I są one, apostoł Paweł mówi, że Bóg je ustanowił w jakimś konkretnym celu. I wymienia tutaj przez te kolejne wiersze szereg różnych celów, z jakiego powodu zostały ustanowione te służby. I chciałbym po kolei rozpocząć taką podróż razem z wami, żeby przyjrzeć się poszczególnym celom. Prawdopodobnie tutaj dzisiaj nie zdążymy przez te wszystkie cele przejść, ale rozpoczniemy i później będziemy na kolejnym kazaniu kontynuować. Więc pierwszym celem, który ja tutaj widzę, To jest fragment, to jest wiersz 12. Aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego. Aby przygotować świętych. Do czego? Do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego. To jest takie ogólne pytanie, czy my możemy się w ogóle z tym utożsamić. Pytanie, czy ja w ogóle jestem świętym, czy to w ogóle jest do mnie, czy tutaj jest mowa na mój temat. Więc ze względu na to, że mamy trochę różne wyobrażenia, kim jest osoba święta, to może powiem kilka słów na ten temat. Święty oznacza oddzielony. Święty, można by było powiedzieć, oddzielony od grzechu albo oddzielony dla Boga. A więc nie jest to osoba, nie musi być to osoba o niezwykłej jakiejś pobożności, czy która dokonała niezwykłych, wyjątkowych poświęceń ze względu na Boga. Również nie, znaczy to oczywiście może się dziać, ale niekoniecznie muszą jej towarzyszyć jakieś znaki i cuda. Chociaż brat Irek czytał na początku, że ci, którzy uwierzą w Chrystusa, że im będą towarzyszyć znaki i cuda. Między innymi będą kłaść ręce na chorych, a ci wyzdrowieją. A więc święty to jest człowiek, który został oddzielony dla Boga. Te osoby, które przyjęły chrzest wodny, one oddzieliły się dla Boga. One zostały oczyszczone przez usprawiedliwienie, przez krew Jezusa Chrystusa ze swoich grzechów. Więc są, kiedy Bóg na nich patrzy, mówi, oni są czyści dla mnie. Nie ma w nich żadnej skazy. Dlaczego? Dlatego, że zostali usprawiedliwieni. Uwierzyli, że krew Jezusa Chrystusa, że śmierć Jezusa Chrystusa jest wystarczającą ofiarą, aby byli ocaleni, aby byli zbawieni. I Słowo Boże mówi, że na podstawie tej wiary człowiek jest usprawiedliwiony przed Bogiem. A więc tak jakby nigdy nie zgrzeszył, tak jakby nigdy nie popełnił winy. Więc myślę, że większość z nas, którzy jesteśmy na tej sali, być może wszyscy, możemy się utożsamić z tym słowem święty. A więc dotyczy to mnie i ciebie. To znaczy, że to słowo mówi, że my mamy jakąś pracę do wykonania, że mamy jakąś odpowiedzialność przed Bogiem. Bo apostoł Paweł mówi, że te dary czy te służby zostały ustanowione, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego. Ty i ja mamy do wykonania jakąś pracę. Gdyby tej pracy nie było, to Pan Bóg mógłby tą czwórkę zabrać do siebie, która dzisiaj się chrzciła.
Ale Pan Bóg wie, że jest jakaś praca do wykonania przez nich. Ja wierzę, że Grzegorz, który jest tutaj najstarszy z tej czwórki, że on ma jeszcze wiele pracy do wykonania, że jest wiele pracy do wykonania, którą Bóg chce uczynić przez niego. I Słowo Boże mówi, że tą pracą jest budowanie ciała Chrystusowego. Jest posługiwanie. I to są takie ogólne słowa i można to różnie rozumieć, więc ja chciałbym przejść przez te 5 darów i spróbuję do każdego z tych darów dodać jakąś historię, żebyśmy zobaczyli bardzo w taki praktyczny, codzienny, namacalny sposób, jak to może wyglądać. Oczywiście każdy z nas może troszeczkę mieć to inaczej, ale chcę pokazać, że to może być nasza codzienność. Że nie chodzi tutaj o jakieś niezwykłe poświęcenie z naszej strony, nie o jakieś niezwykłe, wyjątkowe wydarzenie, ale coś, co się może nam niejako przytrafić praktycznie każdego dnia. Więc chciałbym zacząć od kwestii prorokowania. Czy ty i ja możemy prorokować? Apostoł Paweł mówi, że chciałby, żebyśmy w liście do Koryntian pisze, że chciałby, żeby inni mówili innymi językami tyle, co on, ale jeszcze bardziej chciałby, żeby wszyscy prorokowali. Do czego jest potrzebne to prorokowanie? Chciałbym opowiedzieć historię z mojego życia. Byłem młodym chłopakiem, miałem wtedy około, powiedzmy, 19-18 lat. I kilkukrotnie otrzymałem tak zwanego kosza od kobiet, które mi się podobały. Więc moje poczucie wartości było bardzo niskie. I zacząłem się zastanawiać, czy w ogóle małżeństwo jest dla mnie. Ja bardzo chciałem mieć żonę, chciałem wejść w małżeństwo, ale zacząłem wątpić, czy rzeczywiście Pan Bóg przeznaczył to dla mnie, czy znajdzie się jakaś kobieta, która zechce ze mną podążać, która zechce być moją żoną. I pamiętam, że któregoś razu po nabożeństwie, kiedy skończyło się nabożeństwo i tak jak tutaj pomagałem, tak jak tutaj to robimy, że po nabożeństwie znosimy ten sprzęt, te kolumny, które tutaj są, wziąłem jedną z kolumn, to było w Zielonej Górze, i zanosiłem ją do magazynku. I kiedy schodziłem, westchnąłem do Pana Boga i powiedziałem: Panie Boże, czy jest, oczywiście to się działo w moich myślach, nie mówiłem tego na głos, westchnąłem i powiedziałem: Panie Boże, czy jest dla mnie nadzieja? Czy ja będę miał żonę? I wiecie, nikt nie słyszał tego, tylko Bóg i ja. Ja otworzyłem swoje serce przed Bogiem i zadałem Bogu szczere pytanie, bo chciałem ważnej dla mnie odpowiedzi. I wyobraźcie sobie, że przechodził koło mnie człowiek z tej społeczności, który szedł po kolejną jakąś kolumnę i kiedy mnie minął, nagle zatrzymał się na schodach i pamiętam, że on był wysoko, ja już byłem nisko, bo ja schodziłem i on zawołał mnie i mówi: Rafał. Ja odwróciłem się, spojrzałem na niego, a on powiedział: Bóg ma żonę dla ciebie.
Dlaczego opowiadam tą historię? Ten proroczy dar, ja wierzę, że ma niezwykłą moc. Apostoł Paweł mówi, przynoszenia zachęty, pocieszenia i zbudowania. Więc wyobraźcie sobie chłopaka, który ma wielki znak zapytania w swoim sercu. To było coś bardzo praktycznego. Czy ja będę miał żonę? Doświadczenie mówiło, że to nie jest dla mnie. I kiedy w swoim sercu zawołałem do Boga i ten człowiek miał odwagę, żeby prorokować do mnie, nie wiedząc, jakie ja pytanie zadałem w swoim sercu, sprawił, że nagle moja wiara, która była gdzieś w okolicach ziemi, poszybowała po niebiosa, bo wiedziałem, że Bóg mnie usłyszał i że odpowiedział na moje pytanie. To jest coś bardzo praktycznego. Zobaczcie, to proroctwo to nie było nie wiadomo jak, oczywiście ono było znaczące, ale nie było to nie wiadomo jakie długie kazanie. Wystarczyło jedno tak naprawdę zdanie, kilka słów, które on wypowiedział, które zrodziło wiarę w moim sercu. I ci, którzy mnie znają, wiedzą, że od ponad 20 lat, chyba od 23, teraz 24 rok idzie, jestem mężem mojej żony. A więc to słowo się wypełniło. Wiara została zrodzona w moim sercu i Bóg odpowiedział na moją wiarę. Więc jest to coś bardzo praktycznego. I chcę ci powiedzieć, że ty również możesz być przez Pana Boga użyty w taki sposób, aby zrodzić wiarę, czy nadzieję, czy przynieść pocieszenie, czy zachętę do kogoś innego. To może być osoba, którą znasz, ale to może być też osoba, której nie znasz. Wiem, że są tu osoby, które prorokują, czyli otrzymują słowo od Boga i są gotowe zaczepić nawet obcą osobę, której nie znają. Pamiętam, że kiedyś zaczepiłem taką osobę, mężczyznę, który siedział w parku i zacząłem do niego prorokować. I myślałem sobie, on za chwilę powie, że ja zwariowałem i skąd ja się w ogóle urwałem. I ja przekazałem mu słowo, powiedziałem, że wierzę, że Bóg do mnie przemówił i to są takie a takie słowa. I on na koniec na mnie spojrzał i powiedział, to słowo naprawdę odnosi się do mnie. A więc to możesz być użyty, możesz służyć Bogu, używając tego daru proroczego, żeby Kościół był budowany, żeby Kościół był zachęcany, żeby służyć w bardzo praktyczny sposób Kościołowi. A więc to słowo prorocze, ono służy zachęceniu, pocieszeniu, zbudowaniu. Drugi dar, ewangelisty. A więc ewangelista, to namaszczenie ewangelisty, ono nosi w sercu człowieka, który nie zna Boga. Ewangelista nie może przejść obojętnie wobec kogoś, kto nie zna Boga, kto nie doświadczył Boga, kto nie ma pewności zbawienia. On ma pragnienie, żeby on usłyszał Ewangelię, żeby był skonfrontowany z Ewangelią. Ewangelista nigdy nie przepuści otwartych drzwi.
Jakiejś sytuacji, w której ktoś zada mu pytanie, jak mogę być zbawiony, nie mam pewności zbawienia, jak mogę poznać żywego Boga. Ewangelista nigdy nie przepuści takiej okazji. Mało tego, on je inicjuje. On jest chętny, żeby sprowokować taką sytuację, żeby móc podzielić się Ewangelią. To jest pasja w jego sercu. On tym żyje. Kiedy się budzi rano, myślę, że zastanawia się, Boże, komu ja będę mógł głosić Ewangelię? On użyje wszelkich środków, czy to prorokowania, czy czegokolwiek innego, aby człowiek mógł poznać Chrystusa. I opowiem bardzo praktyczną historię z mojego życia. To było w czasie, kiedy jeszcze prowadziłem służbę wśród bezdomnych i pojechałem razem z jedną z kobiet w okolice dworca centralnego. I kiedy zajeżdżałem samochodem pod parking, widziałem człowieka ubogiego, który mi pokazywał to wolne miejsce i który mnie zachęcał, żebym wjechał. I ja wiedziałem, że kiedy wyjdę z auta, on poprosi mnie o to, żebym dał mu jakiś pieniądz za to, że on popilnuje moje auto. Myślę, że spotkaliście się z taką sytuacją. I ja miałem duży dystans do tego, dlatego że wiedziałem, że ktoś w Zielonej Górze, skąd pochodzę, odmówił. No i później, kiedy wrócił, to miał gwoździem prawdopodobnie porysowane auto, lakier. Więc miałem różne emocje z tym związane i wiedziałem, że nie chodzi o to pilnowanie tego auta, bo przecież ten człowiek nie będzie pamiętał, że to moje auto. Więc kiedy wjechałem na to miejsce parkingowe, świadomie nie wyszedłem z auta, ale powiedziałem do tej kobiety, będziemy się w aucie modlić. Modlić o tych ludzi, do których za chwilkę pójdziemy, o tych bezdomnych. Bo wiedziałem, że jak ten człowiek zobaczy, że ja nie wyjdę z auta, no to siłą rzeczy już nie będzie nic ode mnie chciał, no bo za chwilkę ktoś inny przyjedzie, więc on musi się zająć kolejnym klientem. Więc modliliśmy się. I kiedy się modliliśmy, Bóg do mnie przemówił i powiedział tak. Jeśli ty do niego nie podejdziesz, to nikt inny do niego nie podejdzie. I wiecie, kiedy Pan Bóg do ciebie przemawia w ten sposób, wiesz, że nie są ważne w tym momencie twoje uczucia, to co myślisz o tym człowieku, twoja niechęć, jesteś zobowiązany, żeby do niego podejść i z nim porozmawiać. Więc podszedłem do niego, zapytałem, czy nie chciałby herbaty i kanapki, które mieliśmy na wyposażeniu. On się bardzo ucieszył, podziękował i zaczęliśmy z nim rozmawiać.
I zacząłem głosić mu Ewangelię, zacząłem mu mówić o zbawieniu z wiary, o usprawiedliwieniu przez krew Jezusa. I kiedy mu opowiadałem o tym wszystkim, widziałem, że on jest bardzo otwarty i że słucha tego. I zapytałem go, czy chcesz oddać swoje życie Jezusowi? Czy chcesz się teraz tutaj na ulicy ze mną pomodlić? I on powiedział, tak, chcę. Więc przyprowadziłem go do Jezusa i on oddał swoje życie. Tam na ulicy, niedaleko dworca centralnego, oddał swoje życie Bogu. Ale to, co było dla mnie najważniejszego, na koniec powiedział tak. Ja go o to nie pytałem, to on sam jakby wyszedł z tą inicjatywą. Kiedy się żegnaliśmy, on powiedział, dziękuję wam, że do mnie podeszliście. Dlatego, że ostatnio miałem myśli samobójcze, bo nie widziałem już sensu dla siebie, nie widziałem nadziei dla siebie. Ale kiedy wy podeszliście do mnie, porozmawialiście ze mną, nadzieja na nowo zrodziła się w moim sercu, że jest dla mnie nadzieja, że jest dla mnie życie, że moje życie ma sens. Wiecie, to jest historia, którą wam opowiadam, ona może się wydarzyć w twojej pracy, w twojej rodzinie, może nawet, nie wiem, czasami na stacji benzynowej mógłbym jakieś inne historie przytaczać, w bardzo codziennych, normalnych sytuacjach. I żeby wejść w to miejsce, żeby skorzystać z tych otwartych drzwi, żeby zaufać Bogu i otworzyć swoje usta, my potrzebujemy być wyposażeni, jak również w kontekście wcześniejszego daru prorokowania. Musimy być wyposażeni przez te dary, żebyśmy mieli odwagę to zrobić, nie zmarnować tej szansy. Inna historia była taka, kiedy jeszcze również pracowałem wśród bezdomnych w Zielonej Górze, kiedy wracaliśmy z noclegowni, byłem bardzo zmęczony. Była około godziny 22. Pan Bóg przemówił do jednej z dziewczyn, żeby się zatrzymać, podejść do człowieka, który siedział na dworcu kolejowym. Nie miałem ochoty na to, ale ze względu na to, że ona twierdziła, że ma to przekonanie od Boga, poszliśmy tam, porozmawialiśmy, to był starszy już człowiek. Siedział po prostu w restauracji, normalna sytuacja, każdy z nas może mieć taki przypadek. Porozmawialiśmy z nim, okazało się, że jest otwarty, również oddał swoje życie Jezusowi, a my pojechaliśmy. Ale po 2 tygodniach jeden z bezdomnych powiedział mi w noclegowni, powiedział, ten i ten człowiek, z którym wy rozmawialiście wtedy, po 2 tygodniach od tej rozmowy zmarł. Wiecie, to był starszy człowiek już w podeszłym wieku. Ale co chcę przez to powiedzieć? Mieliśmy jedną szansę. Czy ten człowiek miał jedną szansę, żeby usłyszeć Ewangelię i móc pojednać się z Bogiem przed swoją śmiercią? Ty i ja możemy być zaproszeni przez Boga, żeby w ten sposób usłużyć komuś.
Potrzebujemy tego wyposażenia ewangelisty, żeby nie zmarnować takiej sytuacji, bo może się okazać, że ty jesteś jedyną szansą dla kogoś, żeby on mógł być pojednany przed swoją śmiercią z Bogiem. Wtedy nie ma za bardzo czasu już szukania kogoś, do kogo my mamy większe zaufanie, kto myślimy, że sobie lepiej poradzi. Cieszy mnie, że to słowo apostoł Paweł mówi, że święci mają być przygotowani do dzieła posługiwania, czyli tymi, którzy są usługują, to nie są właśnie ci, niekoniecznie muszą być ci pasterze, ewangeliści, nauczyciele. Oni oczywiście swoją pracę będą robić i swoją służbę będą robić, bo oni mają bardzo głęboko to w sercu. To jest ich powołaniem, to jest dla nich jak oddech. Ale apostoł Paweł mówi, że to święci są tymi, którzy posługują, czyli każdy z nas jest zaproszony do tego dzieła. Służba apostolska. To może się wydawać wielka rzecz. Oczywiście wszyscy znają apostołów jako uczniów Pana Jezusa, ale Nowy Testament mówi o innych też apostołach, między innymi o apostole Pawle, ale też wymienia wielu innych, w tym w szczególności jedną z kobiet, nazywa po imieniu. A więc służba apostoł oznacza posłany czy wysłany. A więc ja wyobrażam sobie to w taki sposób, że jest ktoś, kto jest królem, czy ktoś, kto rządzi i on wysyła swojego przedstawiciela, aby reprezentował jego przed ludźmi, którzy do niego należą. Więc my czytamy tak w praktyce, że apostołowie, oni zakładali kościoły w miejscach, czy głosili Ewangelię, jechali do miejsc, w których nie było wcześniej znane Słowo Boże, Chrystus nie był objawiony, więc oni jechali tam, spędzali jakiś czas, czasami rok, czasami 2 lata, może czasami kilka lat, po to, żeby mógł powstać tam Kościół, aby ludzie mogli doświadczyć spotkania z żywym Bogiem, aby ciało Chrystusa zostało tam ustanowione na tamtym terenie. I ja powiem o czymś takim bardzo praktycznym, czymś, z czym ja się troszeczkę zetknąłem, z czym myślę, że znamy ludzi, którzy się zetknęli. Powiem o bardzo konkretnych sytuacjach. Ja i moja rodzina, my przeprowadziliśmy się z Zielonej Góry do Warszawy. I nie ma czasu w tej chwili, żeby opowiadać okoliczności, jak to się stało. Niejako zostałem przyciśnięty przez Pana Boga, żeby wyjechać. Ale jeszcze kiedy przyjeżdżałem tutaj do Warszawy jako mieszkaniec Zielonej Góry i przyjeżdżałem na rozmowy o pracę, kiedy chodziłem po ulicach tego miasta, zupełnie mi obcego i czułem się taki przestraszony, że to takie wielkie miasto, tyle się dzieje, tramwaje są, jak ja sobie tutaj poradzę z samochodem jeżdżąc, kiedy to są tramwaje, a w Zielonej Górze ich nie ma. I ja nie wiem w ogóle, jak to jest, że ludzie wiedzą, gdzie się przesiąść. U nas w Zielonej Górze w jeden autobus wsiądziesz i prawie wszędzie dojedziesz. A tutaj jest takie skomplikowanie, jak w ogóle ludzie się odnajdują w tym. Pan Bóg do mnie przemówił i mówi, Będziesz tutaj podnosił bezdomnych. Będziesz służył temu miastu. A więc On mnie wysłał, On mnie zaprosił do tego, żebym przyjechał do obcego miasta w konkretnej misji, w konkretnym celu. Inny taki człowiek, którego myślę, że większość z was znają, pastor Paweł Bukała, mieszkał w Rzeszowie. Miał dobrą pracę. I Pan Bóg do niego przemówił i powiedział: wyjedziesz z tego miasta i pojedziesz do dużego miasta, do Warszawy. I tam będziesz podnosił bezdomnych. I to są takie grube sytuacje, w których człowiek zostawia wszystko, co ma, żeby pojechać do miejsca, do którego jest wysłany przez Boga. Ale powiem o takich mniejszych rzeczach. Ja i część osób z naszej społeczności jeździmy do Płocka, jeździmy do Moniek. Dlaczego my tam jeździmy? Dlatego, że mamy w sercu nie tylko naszą własną społeczność, nie tylko to miejsce, ale mamy w sercu to, żeby się dzielić tym darem, który otrzymaliśmy, z tymi, którzy go potrzebują, czasami na zewnątrz. Na przykład do Płocka. Żebyście tak w praktyce zobaczyli, wyjazd do Płocka to jest około 10 godzin. Ja i ci ludzie, którzy jadą z nami, muszą poświęcić się. W jaki sposób? Po całym dniu pracy my wsiadamy w samochód, jedziemy i wracamy po północy, około 1:00 w nocy. Po to, żeby spędzić z tymi ludźmi około 2, 3, może czasami 4 godzin. Konkretnie w warsztatach proroczych lub składając świadectwo, modląc się o ludzi. Dlaczego? Dlatego, że mamy w sercu nie tylko to miejsce, w którym my jesteśmy. Apostoł Paweł, apostołowie nie są skoncentrowani tylko na swojej społeczności, nie tylko na swoim miejscu, ale oni mają w sercu, żeby docierać tam, gdzie są po prostu potrzebni, gdzie są posłani przez Pana Boga. To tak w wielkim oczywiście skrócie. Nauczyciel. Nauczanie to jest w pewnym sensie prosta rzecz. Nauczyciel to jest ten, który nauczył się czegoś, który wie, jak rzeczy działają i jest gotów podzielić się tym z innymi. Jest gotów przekazać innym tą wiedzę, żeby inni również lepiej sobie mogli poradzić w życiu. Żeby inni zrozumieli, jak rzeczy działają i żeby mogli wykorzystać to, że ktoś inny się nauczył i nie będą musieli różnych błędów na przykład popełniać.
Dam wam taki przykład. Pewnego dnia zaprosiliśmy jako rodzina inną rodzinę. I oni przyszli do nas i ja miałem taki odruch, żeby opowiedzieć im historię, w jaki sposób Bóg przeprowadził nas z Zielonej Góry do Warszawy, jak zadbał o nas, że w momencie, kiedy nie mieliśmy pracy, kiedy już nasze oszczędności się kończyły, jak Pan Bóg zatroszczył się, można powiedzieć, w taki nadprzyrodzony sposób, żebyśmy mogli, żeby się otworzyły drzwi w Warszawie i żebyśmy mogli normalnie funkcjonować jako rodzina. I kiedy podzieliłem się tą historią, kiedy opowiadałem, jak zdecydowałem się zaufać Bogu, mimo że nie widziałem jakby tych finansów na koncie, kiedy zrobiłem po kolei te rzeczy, o których Bóg mi mówił, żebym zrobił, mężczyzna powiedział do mnie tak: to jest niesamowite, że ty opowiadasz tą historię. Dlatego, że ja nie chciałem do was przyjść dzisiaj. Nie chciałem do was przyjść, dlatego że byłem, można powiedzieć, w takiej depresji. Z powodu tego, że straciłem pracę i już od wielu miesięcy nie mogę otrzymać pracy. I nie chciałem do was przychodzić, bo byłem bardzo zły na siebie, na tą sytuację, może na Boga. Ale żona mnie namówiła, żeby przyjść. I kiedy ja wszedłem do ciebie, ty od razu zacząłeś opowiadać swoją historię. Tak jakbyś wiedział, co ja przeżywam i z czym się zmagam. I teraz ja czegoś się nauczyłem. I ten dzisiaj człowiek jest pracownikiem, no powiedzmy, wysokiego szczebla, nie będę już opowiadał szczegółów, ale dzisiaj prowadzi swój biznes, myślę, że jest taką naprawdę w miejscu dużego, dużego autorytetu i wpływu. Dlatego, że on się czegoś nauczył. Czy to jest bardzo trudne, to co ja zrobiłem? Ja opowiedziałem to, czego ja się nauczyłem w praktyce i co przeżyłem z Bogiem. Każdy z nas ma jakiegoś rodzaju doświadczenie z Bogiem. Więc każdy z nas może przekazać coś komuś, żeby ktoś inny mógł się nauczyć, co pomoże komuś, że on nie będzie przechodził tych błędów, które myśmy przechodzili i też pomoże jemu szybciej przejść przez rzeczy. Dobrze. Pozostał nam jeszcze pasterz, ale może pasterza zrobimy na kolejnym nabożeństwie i na tym ja zakończę i będziemy kontynuować na kolejnym kazaniu. Zapraszam, Mirko.